Cześć wszystkim! Dzisiaj spojrzymy sobie na produkty z witaminą C, bo z jakiegoś trochę nie do końca znanego mi powodu nagle pojawia się mnóstwo zapytań wszędzie, jakie serum z witaminą C wybrać. Z jednej strony rozumiem, jest tego mnóstwo, z drugiej strony nie rozumiem, zaraz Ci wytłumaczę, o co chodzi. Mam nadzieję, że po tym odcinku już będziesz wiedzieć, jak wybierać serum z witaminą C. Teorię związaną z witaminą C dzisiaj zostawiamy. Ona jest w odcinku, który widzisz właśnie tutaj, link, jakby okienko do niego. Jeżeli chcesz więcej się dowiedzieć o witaminie C, to tam jest merytoryka. Dzisiaj podejdziemy sobie do tematu praktycznie. Pod ostatnim filmem o retinoidach, o chwytach marketingowych retinoidowych, pojawił się jeden komentarz, a skąd mam wiedzieć, jakie są potrzeby skóry? No to jeżeli oglądasz mnie po raz pierwszy albo dopiero trafiłeś ostatnio na ten kanał, powiem tak, jeżeli nie znasz potrzeb swojej skóry, to po pierwsze, nie kupuj na razie w ogóle żadnego serum z witaminą C. Po drugie, zapraszam Cię do obejrzenia całej playlisty Absolutne podstawy pielęgnacji skóry, bądź przejścia do My Skincare Box i sprawdzenia, jak możesz poznać potrzeby swojej skóry i ułożenia pielęgnacji zgodnie z potrzebami skóry, bo bez tego nie ma co kupować żadnych kosmetyków. Ci z Was, którzy znają mnie lepiej, znają też swoją skórę lepiej, bo to jest najważniejsza kwestia. Ja to ja, jakby ważne, że Wy znacie swoją skórę i macie jakąś, no mam nadzieję, że nie podstawową wiedzę o swojej skórze i o jej potrzebach, to wiecie, że serum z witaminą C to jest przede wszystkim serum antyoksydacyjne, czyli działanie zapobiegające procesowi starzenia skóry. Przy okazji witamina C, tak niejako przy okazji, ma działanie rozświetlające skórę, dające taki piękny, zdrowy koloryt, glow, choć uwaga, na to glow wpływa też nawilżenie skóry, które jeżeli stosujesz kwasy bądź retinoidy, automatycznie spada. Więc też nie oczekuj, że nagle witamina C zrobi wszystko, jeżeli chodzi o glow. Tu bardziej jest rozświetlenie kolorytu, ujednolicenie kolorytu, delikatne rozświetlenie przebarwień, a nie rozjaśnienie czy zlikwidowanie przebarwień. Pomimo całej swojej mocy, witamina C nie jest składnikiem, który jest w stanie zrobić wszystko na naszej skórze. Byłoby to za piękne i zbyt jakby takie trochę cudowne. No dobra, czyli mamy serum antyoksydacyjne. Skąd w takim razie problem, skoro serum z witaminą C jest serum antyoksydacyjnym? Właściwie nie powinno być żadnego problemu.
No ale jest problem, dlatego że mamy witaminę C w kilku postaciach. Kiedyś, ładnych parę lat temu, tak mniej więcej 8 do 10 nawet, była tylko witamina C w postaci kwasu askorbinowego i mieliśmy doskonale znaliśmy stężenia, bo były pokazane stężenia. Zwykle większość produktów miała 15% stężenie kwasu askorbinowego w klasycznej, można powiedzieć, już kombinacji witamina C, witamina E, kwas ferulowy. W międzyczasie tak zwanym, również ze względu na to, że kwas askorbinowy przy tym niskim pH, żeby dobrze działał, drażni skórę i nie każda skóra lubi to podrażnienie, nie każda skóra akceptuje to podrażnienie, pojawiły nam się też inne pochodne. Ja już nie mówię o tych wcześniejszych pochodnych typu MAP, SAP, o nich jest informacja w filmie o królowej witaminie C. Jeszcze się pojawiają, natomiast teraz mamy nowe pochodne, właściwie można powiedzieć bardziej aktualne, czyli ascorbyl glucoside rozpuszczalny w tłuszczach, taka trochę łagodniejsza wersja, stabilna kwasu askorbinowego. Mamy etylowaną witaminę C, czyli etylowany kwas askorbinowy i mamy witaminę C tetra rozpuszczalną w olejach. No i tu pojawia się pytanie, jak i którą wybrać. Wybór witaminy C zależy od potrzeb Twojej skóry, bo to zawsze będzie serum antyoksydacyjne, czyli zależy to od tego, w jakim stanie jest Twoja skóra, co jest w stanie zaakceptować. Znam skóry, które mają świetnie odbudowaną barierę hydrolipidową i nie lubią dalej kwasu askorbinowego. Okej, wtedy wchodzimy w którąś delikatniejszą, delikatniej działającą w sensie efektów ubocznych podrażnienia pochodną, bo tam już nie ma kwestii niskiego pH, które może rzeczywiście drażnić. To może być zarówno etylowana witamina C, to może być tetra, to może być ascorbyl glucoside. Zaraz powiem z kolei, jak spośród tych wybrać i która jest potencjalnie, no nie wiem, czy lepsza. Właściwie trudno powiedzieć, jakby każda witamina C jest genialna dla skóry. Jestem jednak przekonana a propos tego podrażnienia i drażniącego działania kwasu askorbinowego, że w wielu przypadkach, nie mówię, że w każdym, ale w wielu przypadkach mamy do czynienia z osobą czy z osobami, które bez żadnego sprawdzenia stanu skóry, bez odbudowania bariery hydrolipidowej naskórka, zaczęły stosować serum z kwasem askorbinowym, bo ktoś powiedział, że warto i trzeba i w ogóle to zrobi cuda na skórze. I efekt jest taki, a nie inny. 15% stężenie kwasu askorbinowego przy niskim pH, takim około pH 3, to jest jednak mocny produkt i nie każda skóra może go polubić, choć jak pamiętam, kiedy nie było innych pochodnych, to skóry moich klientek jakoś je akceptowały.
Tak ciekawe, czy się przez 8 lat marketingowo coś zmieniło, czy jednak nasze skóry się zmieniły, czy są nieprzygotowane na kwas askorbinowy. Raczej obstawiam w większości przypadków, nie mówię, że w każdym, w większości tę kwestię. Skóra jest nieprzygotowana, nie jest odbudowana bariera hydrolipidowa. No dobra, to co z tymi olejowymi, stabilniejszymi, łagodniejszymi, jeżeli chodzi o efekty uboczne, witaminami C? Tutaj powiedziałabym, że wybór zależy też trochę od konsystencji, czyli po pierwsze wybór zależy od Twojej skóry. Jeżeli to jest skóra bardzo reaktywna, bardzo wrażliwa, wiemy, że mamy układ odpornościowy, który dość mocno reaguje, to rzeczywiście wersja olejowa, nawet ta wersja tetra emulsyjna będzie taką wersją bezpieczniejszą, ale też etylowany kwas askorbinowy też będzie się sprawdzał. Tu z kolei mamy konsystencję. Wersja etylowana bardziej żelowa, wodnista, bo rozpuszczalna w wodzie, tetra typowo olejowa, albo serum olejowe, albo typowa emulsja kremowa do położenia na skórę. Bardzo ważna kwestia znowu, jeżeli chodzi o konsystencję i nakładanie tego na skórę. Wszystkie wersje, które są płynne, czy to będzie kwas askorbinowy, nawet z witaminą E, bo tam jest czasami tej witaminy E więcej, mniej, to on daje tłustość, lepkość konsystencji, ale za chwilę to przykrywamy kolejnymi warstwami nawilżającymi. Czy witamina C etylowana, to jest wszystko, to są te produkty, które nakładamy bezpośrednio jako pierwsze na skórę rano i dopiero potem nakładamy kolejne elementy pielęgnacji, czy to będzie serum nawilżające, czy krem nawilżający, czy jedno i drugie i krem z filtrami, jeżeli tego wymaga nasza sytuacja. Bo jeżeli siedzimy w domu, to jakby już niekoniecznie, ale o tym też już kiedyś mówiłam. Natomiast wersje olejowe, czy serum olejowe, czy emulsyjne serum z witaminą C tetra, ono ma już taki skład zazwyczaj, że samo serum i sam krem robi nam leciutką okluzję. Więc już wiemy, że przez to serum nic nam się wodnistego nie przebije. Więc nie ma sensu, jeżeli na przykład nakładamy rano serum emulsyjne, takie jak BasicLab ostatnio zrobił z witaminą C tetra, to nakładanie na to serum serum nawilżającego nie ma sensu. Zamykamy pielęgnację już po prostu kremem nawilżającym, albo to są pewne wyjątkowe opcje, które można zrobić, przenosimy to serum na wieczór. Przyjęło się i rzeczywiście mówimy o tym, że witamina, czy w ogóle antyoksydacja, to już nie chodzi o witaminę C, ale antyoksydacja najlepiej działa, kiedy jest nakładana rano na skórę, bo wtedy chroni nas przed wolnymi rodnikami, które pojawiają się w ciągu dnia, na przykład pod wpływem promieniowania UV. Ale to nie jest tak, że my nie możemy nałożyć witaminy C wieczorem.
Możemy. Musimy tylko trochę pokombinować z naszą pielęgnacją. Wieczorny system, schemat pielęgnacji z witaminą C będę układała jako dodatek do My Skincare Boxa, więc ci, którzy już mają Skincare Boxa, spodziewajcie się, jeszcze w grudniu będzie, bo to jest taka ciekawa rzecz, która mi się pojawiła w głowie. Połączenie emulsyjnej witaminy C, tetra i jeszcze retinolu do tego i peptydów. Ach, piękna pielęgnacja z tego wyjdzie. Natomiast ci, którzy jeszcze nie mają My Skincare Boxa, no to go sprawdźcie, czy to nie jest narzędzie dla Was. No dobra, wracamy do produktów z witaminą C. Zrobiłam dla Was przegląd moich ulubionych produktów z witaminą C w różnych postaciach, w różnych formach. Widzicie je właśnie w tym momencie na ekranie z dopiskiem odnośnie konsystencji, z moją rekomendacją, czy nałożyć to na dzień, czy na noc. Moją ulubioną witaminą C jest ciągle kwas askorbinowy. Moja skóra pomimo różnych problemów, czasami braku pielęgnacji, bo to też się ostatnio zdarzało, i testowania różnych produktów, uwielbia, kocha i akceptuje trzy moje ulubione produkty z kwasem askorbinowym: BasicLab, LIQ CC czy Geek and Gorgeous C-Glow. U mnie się sprawdzają, ale masz również inne opcje, jeżeli Ty wiesz, że Twoja skóra się z kwasem askorbinowym nie lubi. Krótko mówiąc, wybierając serum z witaminą C, pamiętaj o tym, że jest to zawsze serum antyoksydacyjne i wybierasz pochodną, która pasuje do Twojej skóry. Jeżeli Twoja skóra jest delikatniejsza, nigdy nie używałaś, nie używałeś witaminy C, wybierz łagodniejszą olejową pochodną jak ascorbyl glucoside, czy etylowana witamina C, czy witamina C tetra. Dopiero potem możesz próbować z kwasem askorbinowym. Natomiast chciałam Ci dać jeszcze kilka wskazówek, na co się nie łapać na opakowaniu, bo to uchroni Cię przed kupieniem kosmetycznego bubla z witaminą C. Po pierwsze, stężenie kwasu askorbinowego, czy stężenie danej witaminy C, a stężenie kompleksu z witaminą C to dwie różne rzeczy. Często na opakowaniach pojawia się 20% kompleksu witaminy C, CG, etc. Albo producenci potrafią łączyć procentowe stężenia trzech różnych witamin C czy trzech różnych kompleksów z witaminami C, po to, żeby dla Ciebie wyglądało to, że tamtej witaminy C jest dość dużo. Zasadniczo przyjmuje się, że w przypadku szczególnie kwasu askorbinowego, że 15% kwasu askorbinowego jest wystarczające, 20% może już drażnić, ale nie robi, badania pokazywały to, że nie robi dużo więcej niż 15%. Więc sprawdź, co jest napisane dokładnie na opakowaniu, czy te 20% to jest 20% kompleks różnych kombinacji witaminy C, Czy to jest jeden konkretny składnik. Sprawdź również całość składu. Składy serum z witaminą C powinny być stosunkowo krótkie. Powinna być witamina C, jeżeli to jest kwas askorbinowy, te dodatkowe składniki stabilizujące jak witamina E, kwas ferulowy. Przy innych pochodnych może być więcej składników, ale też powinno być mało konsystencjotwórczych, czyli mało różnego rodzaju jakichś dimetikonów, akrylate, mało powinno być, albo inaczej, w ogóle nie powinno być składników zapachowych, bo to są serum, które nakładasz jako pierwsze na swoją skórę. Składniki zapachowe w serum antyoksydacyjnym są kompletnie niepotrzebne. One mogą się pojawić w kremie na przykład, jeżeli masz krem z witaminą C przy okazji. Owszem, może się to pojawić, ale jako serum pierwsze nakładane na skórę, zdecydowanie odradzam. Często też pojawia się taka informacja, że w jedną ze składowych tego kompleksu z witaminą C jest na przykład naturalny ekstrakt z jakiejś rośliny, czy to mogą być jagody kamu, to może być śliwka kakadu i wtedy się pojawia taka informacja, śliwka kakadu ma 100 razy więcej witaminy C niż soczysta pomarańcza. Co Ci to daje? Szczerze? Nic. Dla Twojego mózgu to jest tylko 100 razy więcej, ale niż soczysta pomarańcza. Czy ktokolwiek nakładał sobie na skórę bezpośrednio soczystą pomarańczę albo witaminę C z soczystej pomarańczy, albo czy używamy w kosmetykach witaminy C z soczystej pomarańczy? No nie. W związku z tym nie mamy kompletnie żadnego porównania, ale dla nas ma to zadziałać na naszą świadomość, że o, ma więcej na pewno niż inne serum, no bo tu mają jagody, śliwkę kakadu czy cokolwiek, a tam nie ma. To jest chwyt marketingowy. Wcale nie oznacza to, że tej witaminy C jest w produkcie więcej niż w innym, który obserwujesz czy porównujesz. Zwróć na to uwagę, bo to jest dość popularny ostatnio chwyt marketingowy, pojawia się bardzo często. Moim hitem, jeżeli chodzi o marketingowe triki, jest pokazanie, czy w ogóle stworzenie całej serii z witaminą C i powiedzenie, jak to super witamina C działa na skórę, a witamina C pojawia się na samym końcu w składzie, już po konserwantach, po składnikach zapachowych i można domniemywać, że ona w tym momencie pełni funkcję regulatora kwasowości, bo kwas askorbinowy może również taką funkcję pełnić, ale jeżeli jest na samym końcu składu, to właśnie tak powinniśmy zazwyczaj o nim pomyśleć. W związku z tym tworzenie całej filozofii o serii z witaminą C, Energy Boostera czy cokolwiek tam innego było, a w składzie kwas askorbinowy jest na samym końcu, to jest momentalnie dla Ciebie sygnał, nie, nie, ja tego produktu nie chcę. Jeszcze jedna ważna kwestia, czyli działanie witaminy C Stymulujące syntezę kolagenu. Bardzo często się pojawiają takie komunikaty na opakowaniach. Jakby w ogóle zwróćcie uwagę na to, że nawet przy minimalnej obecności witaminy C, czyli gdzieś daleko w końcówce składu, nie tak daleko jak było przed chwilą, ale gdzieś w drugiej połowie składu, zawsze jest pokazane, że ta witamina C to ma takie po prostu możliwości, że wow. Owszem, ale wszystko zależy od stężenia, tego jak ona przenika przez naszą skórę, czyli technologia. W przypadku kwasu askorbinowego od pH również. I dlatego to pH przy serum z kwasem askorbinowym jest drażniące dla skóry, bo ono jest niskie, ono jest kwaśne i rzeczywiście jest w stanie wtedy ten kwas askorbinowy na skórę tak podziałać, że stymuluje syntezę kolagenu. Natomiast są badania pokazujące, że na przykład pochodne SAP-MAP już działają przede wszystkim antyoksydacyjnie, na tę syntezę kolagenu już niekoniecznie albo nie w takim stopniu jak kwas askorbinowy. Więc to też nie jest tak, że każdy produkt, który w ogóle ma witaminę C, a szczególnie kwas askorbinowy w kremach na przykład, to już nie to pH, bo kremy mają pH około 5-6, więc w ogóle nie mówimy o pH, które jest w stanie dać nam efekt działania na fibroblasty. To nie ma w ogóle żadnej opcji, więc spokojnie podejdźcie ze zdrowym rozsądkiem do wyboru serum czy produktu w ogóle z witaminą C, bo to wszystko, o czym powiedziałam wcześniej, ma znaczenie w zależności od tego, jaką wybierzemy pochodną, jaką wybierzemy konsystencję, jaki będzie bardzo szeroki skład. I zobacz na przykładzie, mamy serum z kwasem askorbinowym, który ma skład bardzo krótki i serum z kwasem askorbinowym, który ma skład bardzo długi. Tu też przenikanie będzie miało, będzie, można powiedzieć, może być różne, bo ten skład bardziej rozbudowany może wcale nie ułatwiać przenikania przez skórę. Znowu, pamiętajmy, przenikanie przez skórę jest trudne i wcale nie jest to takie oczywiste. Gdyby to było takie oczywiste, to wszystkie kosmetyki by działały i nie trzeba byłoby tworzyć nowych. Proste. Mam nadzieję, że będzie jaśniej już Wam i łatwiej wybierać serum z witaminą C. Przypominam, jeżeli nie znasz swojej skóry, nie masz zielonego pojęcia, jak się do pielęgnacji zabrać, albo masz jakieś wątpliwości, to masz dwa rozwiązania. Po pierwsze, Skin Wisdom z diagnozą skóry online, która ułatwi Ci wybór kosmetyków, bo zrobi to de facto za Ciebie. I w tym momencie mamy mnóstwo promocji przedświątecznych, z których możesz skorzystać, jeżeli chodzi o zakup kosmetyków, albo możesz skorzystać z My Skincare Boxa, kompletnego toolboxa, które nauczy Cię I praktycznie pokażę Ci, jak ułożyć swoją pielęgnację w zgodzie z potrzebami skóry, uwzględniając kwestie genetyczne, epigenetyczne. Wybór kosmetyków również tam jest. Co ważne, jest również grupa wsparcia dla wszystkich użytkowników i posiadaczy My Skincare Boxa z sesjami Q&A ze mną, po to, żeby rozwiać wszystkie Wasze wątpliwości i z dodatkowymi materiałami również niepublikowanymi nigdzie. I co? I jeszcze mamy kod na My Skincare Boxa dodatkowo, żeby nie było przed świętami. Wszystko widzicie w tym momencie na ekranie. A ja na koniec mam dla Was pytanie. No to jak? Wiecie już, jak wybrać swoje serum z witaminą C? Macie swoje ulubione? Czy testujecie, ciągle szukacie najlepszego rozwiązania? Dajcie znać.